Zgierska Wigilia dla samotnych i potrzebujących odbyła się w sali Przystań. Był opłatek, ciepły posiłek i rozmowy, których często brakuje na co dzień.
Tu się stało komuś taka krzywda, komuś taka krzywda. Spotykamy się razem, no niby nie w rodzinie, ale jesteśmy rodziną, bo jesteśmy społeczeństwem.
Spędzić te święta tutaj z tymi ludźmi, którzy ich, oni nas nie znają, to my ich samo nie znamy.
Sytuacji nie mamy gdzie spędzić, więc tu przyszliśmy.
Tak porozmawiać i to wszystko razem. Zgierzani, jesteśmy Zgierzanami, proszę pana.
No, żeby być razem i wspólnie przeżyć, nie być samotnym. O.
Jest Wigilia dla samotnych, więc bardzo miło by się tu nam właśnie wszystkim spotkać. Jesteśmy przede wszystkim same samotne osoby. No.
My jesteśmy jako samotne osoby, więc dążymy do ludzi, bo musimy wychodzić, rozmawiać.
Spotkanie przygotowało Stowarzyszenie Przemysława Staniszewskiego we współpracy z parafią Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. To już kolejna taka Wigilia i jak widać potrzebna coraz bardziej.
I na pewno będziemy starali się robić to co roku, bo jest taka potrzeba, jak widać, są ludzie, którzy potrzebują tego bycia ze sobą, tego, żeby nie być samym w domu.
W przygotowanie Wigilii włączyli się też wolontariusze. Młodzi ludzie przyszli pomagać innym.
Myślę, że po prostu z potrzeby serca, bo na dobrą sprawę nie musieliśmy tu być, nie? I tutaj młodzież właśnie się zebrała, żeby po prostu pomóc.
Podczas spotkania nie zabrakło wspólnej modlitwy i łamania się opłatkiem. Proboszcz mówił, że każdy, kto dziś tu przyszedł, jest tu z jakiegoś powodu i każdy jest tak samo ważny.
Czasem bardzo trudno jest właśnie jak pojawią się jedne kłopoty, drugie kłopoty i następne, to trudno jest zrozumieć, że, że Bóg może być dobry. A ja chcę wam powiedzieć, że On przyszedł na świat w dzieciątku Jezus, by nas właściwie sobą nie speszyć.
Na zakończenie każdy z uczestników otrzymał paczkę świąteczną, mały gest, który dla wielu znaczy bardzo dużo, bo święta to przede wszystkim bliskość drugiego człowieka. I właśnie taką bliskość dziś w Zgierzu udało się stworzyć.